No to jesteśmy na placu Popolo, czyli plac zgromadzeń. Specjalnie mówię, dlaczego tutaj jestem, ponieważ do dwóch miejsc nawiążę, a temat odcinka będzie dotyczył konstruowania historii. I całkiem niedawno przysłuchiwałem się takiemu wywiadowi, który był prowadzony z Edelmanem, czyli to jest człowiek, który, Paweł Edelman, człowiek, który zajmuje się pracą, można powiedzieć, z gigantami kinematografii, jest operatorem, pracował między innymi z Polańskim, ostatni film Oficer i szpieg, albo z Wajdą. I tam w którymś momencie rozmowy napotkałem na niezwykle ciekawy, frapujący fragment, który dotyczył samej specyfiki pracy z reżyserami. I Edelman w którymś momencie powiedział, że Wajda rzucał ideę i oczekiwał, że ktoś ją rozwinie, natomiast z, z Polańskim praca wyglądała nieco inaczej, dlatego że wspólnie cały zespół siadał i starał się, i tutaj jest termin, od którego rozpocznę, zrekonstruować sytuację. Czyli aktorzy, ludzie od światła, od kamer szukali najlepszego sposobu. I tak pomyślałem, że rekonstrukcja to jest dobry termin, który można zastosować w storytellingu, dlatego że zauważcie, na początku musi być taki intelektualny ruch w przeszłość, właśnie ruch rekonstrukcji, gdzie coś było, ale już tego nie ma i ja na nowo to powołuję, jakby to powiedzieć, do istnienia, czyli muszę to zrekonstruować. Sięgam po pewne wydarzenia i oczywiście to nie jest fantazjowanie, bo ja muszę się trzymać tu, tutaj jakiegoś takiego rygoru myślowego, żeby to zrobić jak najlepiej, żeby to było zrobione wiernie, ale też wiemy, że story to nie jest mm, przekaz z kamery przemysłowej, że nagle, tak jakbym tutaj to, to zrobił, idzie kobieta z wózkiem, potem przeszedł jakiś pan. Wiemy, że o to nie chodzi. No właśnie, ale o co chodzi? Więc podam trzy reguły i odwołam się do dwóch miejsc na placu, o którym wam powiedziałem, ale zrobię małe zastrzeżenie. Zastrzeżenie, które sformułuję troszkę anegdotycznie. Stara anegdota z brodą, jak to kiedyś ktoś z H R-u wpadł na pomysł, żeby facetów z produkcji, inżynierów, zabrać na koncert jazzowy. No i wiecie, siedzą na tym koncercie. Po pierwszej przerwie jeden z inżynierów podchodzi do takiego głównego, który grał na saksofonie i mówi: proszę pana, przez ten cały czas przyglądałem się, jak pan dmuchał w ten saksofon, to musi się dać jakoś wydmuchać. I ta anegdota, może nie za bardzo wyrafinowana, mówi mniej więcej o tym, że a, człowiek nie jest w stanie za bardzo oderwać się od materii, w której pracuje, B, nie powinien się zbytnio silić. Więc uwaga, ja się nie silę na to, żeby coś opowiadać o architekturze czy o samym Rzymie. Raczej traktuję to jako pewnego rodzaju pretekst do rozważania o twórczym myśleniu i storytellingu. Więc przed nami trzy zasady, w oparciu o które warto budować historię, i jedna obietnica, którą kiedyś usłyszałem w rozmowie Stefana Chwina, czyli jeden ze współczesnych polskiej literatury, więc będzie obietnica i trzy reguły. Posłuchajcie.